Zmiana w sposobie ogłaszania finalistów na Eurowizji 2025. Co wiemy o nowym systemie? Nie przegap żadnego newsa związanego z Eurowizją. Obserwuj mój profil. Dotychczas w półfinałach ogłaszano uczestników finału jeden po drugim w losowej kolejności. Teraz się to zmieni, a całość ma być bardziej ekscytująca. Uczestnicy półfinału zostaną zestawieni w trójki, z każdej trójki awansuje do finału jeden artysta. Jednak pozostała dwójka dalej będzie miała szansę na awans i dalej będzie zestawiona w kolejnych trójkach, aż zostanie wyłonionych 9 finalistów. Takim sposobem w przypadku pierwszego półfinału, w którym występuje Polska, na sam koniec zobaczymy sześcioro uczestników, ale już zostanie tylko jedno miejsce w finale i oczywiście zostanie ogłoszony już normalnie ten uczestnik. Ostateczna decyzja w sprawie nowego systemu jeszcze nie zapadła, zweryfikują to próby prasowe, które będą 12 maja. Pamiętajmy, że 2 lata temu organizatorzy chcieli wprowadzić zasadę, gdzie uczestnicy półfinału mieli wyjść na scenę i każdy po kolei miał zostać ogłaszany jako finalista naprzeciwko tłumom ludzi. To wtedy zostało odebrane jako zbyt kontrowersyjne i zbyt obciążające artystów i szybko Europejska Unia Nadawców z tego pomysłu się wycofała. Teraz producenci widowiska zapewniają, że dzięki nowemu systemowi całość będzie nieprzewidywalna aż do samego końca. Choć moim zdaniem te zmiany są po prostu kosmetyczne i niepotrzebne w dobie innych problemów Eurowizji. A co ty o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu.